dwadzieścia cztery wyścigi, dwa triple headery, zmiana tradycyjnych terminów niektórych wyścigów i jeden powrót oraz jeden debiut. Formuła jeden ogłosiła swój rekordowy kalendarz na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. F I A, a potem Formuła jeden ogłosiły kalendarz tej serii na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i po raz kolejny jest to sezon, ma to być sezon rekordowy, jeżeli chodzi o liczbę wyścigów. Pamiętamy, że zarówno na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jak i na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi ogłaszane były rekordowe kalendarze składające się z dwudziestu trzech rund. Potem wychodziły z tego dwadzieścia dwie rundy, no ale przy dwudziestu czterech wyścigach, e, w przyszłym sezonie zaplanowanych, myślę, że ten rekord uda się w końcu pobić. Najpierw omówmy sobie, co zostało ogłoszone, w jakich terminach będą rozgrywane poszczególne wyścigi. Zaczynamy oczywiście poza Europą i zaczynamy już piątego i to będzie, to jest dzień wyścigu, czyli cały weekend wyścigowy zacznie się drugiego, trzeciego marca. Na początku marca od razu jedziemy Bahrajn. To jest pierwsza runda sezonu, tak jak było w obecnym roku, również w tym, w przyszłym Bahrajn rozpocznie zmagania kierowców Formuły jeden. Potem będziemy mieli wyścigi co dwa tygodnie, taki spokojny na rozruszanie początek sezonu. Arabia Saudyjska, Australia, Chiny i Azerbejdżan. To jest taka pozaeuropejska część sezonu, raczej mm, d-, dalekowschodnie czy bliskowschodnie klimaty. Potem przenosimy się zaledwie po tygodniu z Azerbejdżanu do Miami. Pierwszy z trzech wyścigów Formuły jeden w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim odbywający się w U S A. No i potem mm, będziemy mieli dłuższą przerwę, bo będziemy mieli Grand Prix Emilii Romanii. To będzie dopiero dwudziestego pierwszego maja. Dopiero wtedy Formuła jeden zagości w Europie. I zagości na dobre, ale warto zauważyć, że stanie się to bardzo późno. E, dwudziestego ósmego maja to Grand Prix Monaco. Od razu o Grand Prix Monaco trzeba sobie powiedzieć, że kontrakt tego Grand Prix został przedłużony póki co o trzy lata, czyli maksymalnie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale w informacji prasowej, jaką Formuła jeden dzisiaj opublikowała, e, mówi się, że ten kontrakt prawdopodobnie zostanie przedłużony, czyli udało się osiągnąć ten kompromis, o który tak było trudno. Monako było zagrożone, ponieważ od dawna płaciło hmm, niewiele, a jeszcze kilka lat temu nie płaciło nic za organizację u-, wyścigu u siebie, miało własny paddock club, miało własnych indywidualnych sponsorów. To nie podobało się Formule jeden i były plotki, że ten wyścig zniknie całkowicie z kalendarza. Ostatecznie udało się uratować wyścig w księstwie, a nie mała w tym zasługa księcia Alberta, Alberta drugiego, który jest wielkim fanem Formuły jeden, który często uczestniczy w ceremonii podium wyścigów i on włączył się w negocjacje i udało się to wszystko poskładać, załatwić i mo-, Formuła jeden będzie gościła w Monako na minimum trzy lata, a myślę, że dłużej, więc wszystko zostało ustalone. Hiszpania to kolejny wyścig i zostanie on rozegrany dopiero na początku czerwca, czwartego czerwca. Pamiętamy, że zazwyczaj Hiszpania nam się kojarzyła z weekendem majowym. Tym razem będzie to miesiąc później. Później po dwa, dwóch tygodniach znów przenosimy się do, na szybko do Kanady, ale jeszcze warto zauważyć dwudziestego pierwszego maja, dwudziestego ósmego maja i czwartego czerwca to jest triple header, pierwszy z dwóch w tym sezonie, w przyszłym sezonie Formuły jeden, Emilia-Romagna, Monako i Hiszpania, czyli będziemy mieli trzy weekendy wyścigowe z rzędu, trzy tygodnie z rzędu. To jest nie lada wyzwanie. Tych triple headerów starają się władze Formuły jeden uniknąć, no ale przy dwudziestu czterech wyścigach w kalendarzu jest o to bardzo trudno. Przenosimy się do Kanady osiemnastego czerwca, ale potem po dwóch tygodniach wracamy znów do Europy i tu znów będziemy mieli dwa wyścigi z rzędu. Najpierw Austrię, a potem Wielką Brytanię na torach Red Bull Ring i ym, Silverstone. Na y, kolejny weekend to dwudziestego trzeciego lipca Grand Prix Węgier, bardzo ważna data dla tych, którzy jeżdżą na wyścigi z Polski. Wtedy rozegrany zostanie oczywiście wyścig na Hungaroring o Grand Prix Węgier, ale ten wyścig nie zakończy, tak jak zazwyczaj to było w ostatnich latach tej pierwszej części sezonu, nie będzie półmetkiem sezonu również dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ jeszcze przed przerwą wakacyjną trwającą w przyszłym roku prawie miesiąc będziemy mieli Grand Prix Belgii, czyli Grand Prix Belgii, które zazwyczaj rozpoczynało tę kolejną część sezonu pod koniec sierpnia, na początku września, tym razem zostanie rozegrane trzydziestego lipca. To oczywiście zwiększa szansę na bezproblemowe rozegranie tego wyścigu w terminie takim, w którym nie spodziewamy się większych ulew i w którym po prostu powinno być cieplej. Wiemy, że Grand Prix Belgii jest mocno zagrożone. Co ciekawe, na ten termin właśnie było już wcześniej zaplanowane dwadzieścia cztery godziny Spa, ale udało się przełożyć ten wyścig na miesiąc wcześniej i nie będzie tu oczywiście żadnej kolizji. Formuła jeden ma priorytet dla F I A oczywiście. Co ważne, to od razu powiedzmy, udało się też uniknąć kolizji terminów z dwudziestoczterogodzinnym wyścigiem Le Mans, w którym prawdopodobnie weźmie udział Robert Kubica, jeżeli nic się nie zmieni w jego obecnych planach, no to będziemy mieli po raz kolejny emocje, ale tym razem już bez konfliktu z Formułą jeden, z czego ja się oczywiście bardzo cieszę. Grand Prix Belgii kończymy pierwszą część sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a rozpoczynamy ją bardzo niedaleko, bo w Grand Prix Holandii na torze Zandvoort dwudziestego siódmego sierpnia rozpocznie się druga faza rywalizacji. To będzie czternasty wyścig przyszłego sezonu, piętnasty, przepraszam, piętnasty wyścig przyszłego sezonu. trzeciego września udamy się na Monzę, na, na wyścig o Grand Prix Włoch i potem będziemy mieli znowu dwa tygodnie przerwy. Co ważne, to będzie double header, czyli Belgia i Holandia, a potem zacznie się kolejna zbitka kalendarzowa. Będziemy mieli Singapur siedemnastego września, potem będziemy mieli Grand Prix Japonii. Tu też termin zazwyczaj jest późniejszy tego wyścigu, mamy pewną zmianę. Potem mamy Katar, który oczywiście wraca do kalendarza Formuły jeden po rocznej przerwie i zagości w nim, przypominam, na co najmniej dziesięć lat, bo taka umowa została podpisana. Potem będziemy mieli Grand Prix U S A dwudziestego drugiego października, Grand Prix Meksyku dwudziestego dziewiątego października, a potem przeniesiemy się do Brazylii na piątego listopada. osiemnastego listopada to wyścig w Las Vegas, który wróci do kalendarza Formuły jeden po wielu latach, blisko pięćdziesięciu latach przerwy i wyścig, czy sezon zakończy się raczej dwudziestego szóstego listopada, Grand Prix Abu Dhabi, tradycyjnie zresztą. Ten drugi typ triple header, o którym wcześniej wspominałem, to będą wyścigi U S A, Meksyk, Brazylia. Zostaną rozegrane tydzień po tygodniu, też na to warto zwrócić uwagę. A zatem będziemy mieli sezon trwający od początku marca do końca listopada, czyli odpoczynku po, po tym sezonie będzie niewiele. Czy to dobra mm, taktyka, że Formuła jeden tak bardzo zwiększa liczbę wyścigów? No, zespoły mówią, że już są na limicie. Oczywiście dwadzieścia cztery wyścigi to jest obecne maksimum wynikające z porozumień właśnie F I A, Formuły jeden z zespołami, ale no to logistycznie, biorąc pod uwagę też ograniczenia budżetowe, jest bardzo napięty harmonogram, zarówno dla ekip, jeżeli chodzi o budżety, ale też dla pracowników, dla mechaników, inżynierów, dla kierowców, którzy też chcą się przecież spotykać z rodzinami. Dajcie znać w komentarzach, czy tak długi kalendarz Formuły jeden Wam jako kibicom też odpowiada, czy Formuła jeden nie będzie przez to, nie straci na swoim prestiżu, czy nie mniej będziemy czekać na wyścigi przez to, że odbywają się tak często. dwadzieścia cztery wyścigi to jest praktycznie połowa roku, czyli my przez pół roku co drugi weekend mamy wyścig Formuły jeden. Warto się zastanowić, czy jeszcze warto <laughs> zwiększać tę liczbę. Oczywiście Formule jeden zależy na tym, ponieważ z tego są pieniądze. Tory płacą minimum piętnaście milionów dolarów, a dochodzą te kwoty nawet do sześćdziesięciu milionów dolarów za organizację wyścigu. Oczywiście przy okazji potwierdzony został też dość nietypowy rozkład Grand Prix Las Vegas, Grand Prix Las Vegas, które będzie rozgrywane wieczorem, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia czasu lokalnego, tak żebyśmy w sobotę oczywiście, tak żebyśmy my w niedzielę w Europie mogli o siódmej rano ten wyścig obejrzeć. Ciekawa inicjatywa. To tyle. Dajcie znać, czy ten kalendarz Wam się podoba, czy jest on na miarę Waszych potrzeb. Jeżeli nie, no to czy coś warto zmienić, które tory warto wyrzucić, które są w tym kalendarzu niepotrzebne, a może które powinny do niego dołączyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka, żeby Wam przychodziły powiadomienia o kolejnych filmach, o kolejnych live'ach, których ostatnio jest sporo. Też zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza pod tym filmem. To dobre dla zasięgów i dzięki temu możemy dyskutować w większym i zacniejszym gronie. Będę bardzo wdzięczny na wsparcie bloga, na Patronite, na Buy Coffee to, na YouTubie albo na Tipo. Link do tych opcji znajdziecie w pierwszym zdaniu opisu filmu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!